Witajcie, dzień dobry. Kolejny odcinek wideokastu i znowu będziemy miały okazję i mieli okazję poznać Beatę Nowacką. Beato, krótkie przypomnienie, kim jesteś, czym się zajmujesz?
E, Z wykształcenia jestem ekonomistką, e, natomiast z ogromnym doświadczeniem korporacyjnym od jakiegoś półtora roku e, zaczynam być przedsiębiorcą.
Czym jest ogromne doświadczenie korporacyjne? Musimy to powiedzieć.
Dokładnie. Prawie trzydzieści lat pracy w korporacji na stanowiskach od takiego asystenta przez poszczególne szczeble kariery do stanowiska menedżerskiego, gdzie prowadziłam kilkunastoosobowy zespół.
trzydzieści lat doświadczenia i chodzą plotki, że jesteś optymistką.
Dokładnie tak. Ja nigdy się nie poddaję. Zawsze widzę ten świat bardziej w różowych kolorach, mimo tego, że życie mnie nie oszczędzało i doświadczyłam przeróżnych nieprzyjemnych rzeczy. Natomiast zawsze byłam wdzięczna za to, co mam i wyciągałam z tych nawet trudnych doświadczeń po prostu naukę.
Dlatego wydaje mi się, że jesteś idealną kandydatką, żeby właśnie o rozwoju osobistym porozmawiać. Mimo wszystko o tym rozwoju osobistym, ale z takim optymistycznym akcentem. Jak dbasz o taki swój rozwój zawodowy? Jak dbasz, jak dbałaś?
Mhm. Tak, zawsze lubiłam się uczyć i zawsze mnie ciekawiły różne tematy, a ponieważ jestem perfekcjonistką, ja musiałam mieć wszystko wyuczone od A do Z, żeby nigdy nikt nie zadał mi, choć jest to niemożliwe, pytanie, na które nie będę znała odpowiedzi. Natomiast nauczyłam się przy tym rozwoju osobistym również i w takiej sytuacji się zachować. Ważne było dla mnie, żeby mm, e, odkrywać te swoje talenty. E, o ile na początku nie umiałam tego robić i uważałam, że mm, no, jestem po prostu beznadziejna, nic nie potrafię, to w pewnym momencie inne osoby zaczęły mi uświadamiać, w czym jestem dobra. Biorąc to wszystko pod uwagę,
Czyli jeżeli my same nie potrafimy troszeczkę sobie odkryć, to też warto gdzieś mieć to wsparcie z zewnątrz, albo może nawet taką osobę, która będzie takim trenerem, zrobi może nawet z nami testy i odkryjemy te karty wspólnie, prawda? W czym my będziemy tacy naprawdę wow.
zdecydowanie tak. Natomiast bardzo ważne jest to właśnie środowisko, w którym przebywamy, tak? Jeżeli um, dorastamy w środowisku takim niesprzyjającym, jest nam trudno jednak um, budować siebie. Jeżeli jesteśmy i poznajemy osoby, stają na naszej drodze osoby takie, które potrafią nam tak, skrzydełka, to wtedy jest faktycznie łatwiej, bo One wierzą bardzo często bardziej niż my sami w siebie, natomiast z czasem, nabierając doświadczenia, mm, doceniając to, co mamy, czego możemy się nauczyć i możliwości, które tak naprawdę są naokoło i tylko z nich czerpać, to daje nam tą pewność, że, że siebie taką silną, otwartą, aktywną zbudujemy.
Pchają nas do przodu, dmuchają w te nasze skrzydełka. Warto, żeby trochę mm, nasi słuchacze bardziej cię poznali, to może powiedzmy sobie, mm, że jesteś na takim etapie przejścia z tej korporacji, z takiej, z takiego poukładania, z takiego czegoś bardzo jednak mimo wszystko wymagającego, ale nie mniej wymagający inny zawód jako, i tutaj możesz opowiedzieć trochę, czym się zajmujesz teraz.
Mhm. Tak, pracuję w, jeszcze w, na etacie, w pracy etatowej, natomiast to też jest dla mnie ważne, bo ja do tego podchodzę z pełną odpowiedzialnością, <laughs> więc z takim idealnym perfekcjonizmem podchodzę do tego, co robię. Natomiast mam taką swoją drugą pasję. Od zawsze interesowała mnie branża beauty, zdrowie, uroda i w tym zawsze chciałam się rozwijać. Szukałam takich możliwości, żeby połączyć te moje zdolności i talenty, które zdobyłam w korporacji, tworząc zespół, koordynując go, budując w jakiś sposób, wspierając, inspirując.
Mhm. Czyli takie bardzo poukładane rzeczy.
Tak, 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 z jednej strony i właśnie z tą umiejętnością przekazywania wiedzy i dużą cierpliwością, bo to faktycznie zawsze mi podkreślano, że mimo tego, że dziesiąty raz coś powtarzałam, to ja powtarzałam to ze spokojem.
Mhm.
Tego spokoju również się nauczyłam. Ja byłam kiedyś bardzo nerwowa, byłam taka rozbiegana emocjonalnie, nie umiałam sobie zapanować nad pewnymi rzeczami, przede wszystkim emocjami. I to...
Tutaj brakowało takiego spokoju pewnie, prawda, w tym wszystkim.
Tak, tak, zgadza się. Ten brak spokoju powodował ogromny chaos w moim życiu. Ja w ogóle nie wiedziałam, w którym kierunku iść, co chcę robić, w czym się rozwijać. I właśnie jak nie reagować na opinie innych osób, ocenę.
Często jakąś krytykę, niekoniecznie konstruktywną.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To mnie bardzo tak ograniczało, bo ja się wszystkim bardzo przejmowałam. Okazało się, że pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent w ogóle to człowieka nie dotyczy. Nie, nawet jeżeli jest powiedziane prosto w twoje oczy, ale nie dotyczy to tej osoby.
Mhm.
Bardziej bym powiedziała, że to dotyczy osoby, która wypowiada te słowa. Tak? To tu w tym kryje się, nie wiem, jakiś żal, złość, frustrację.
Jakieś frustracje pewnie, prawda?
Tak.
Czasem często taka zazdrość, że tobie się udało znaleźć coś takiego swojego, takiego fajnego, w którym czujesz się dobrze, chcesz się rozwijać, prawda? No bo to już tematy beauty, urodowe, po części budujesz swój zespół, możesz się rozwijać, decydujesz tak naprawdę, ile pracujesz, gdzie pracujesz, więc niektórzy jak są, nie wiem, uwiązani osiem godzin przy biurku, tak, od poniedziałku do piątku, I często im też jakoś powiązać to życie zawodowe z tym rodzinnym, mhm. załatwić coś, wyskoczyć, prawda? I myślą sobie, a jej się udało.
Tak, jak ona to robi?
Jak ona to robi?
Y, czy ta jej doba jest w ogóle bardziej taka rozsiukalna niż, y, moja? Faktycznie z takimi, em, zarzutami, wręcz bym powiedziała, spotykam się, y, i no jest to z jednej strony przykre, ale z drugiej strony ja reaguję w ten sposób, że każdy tak naprawdę może, y, tego doświadczyć i może o tym zdecydować. To tylko od ciebie zależy, co tak naprawdę w życiu robisz. Czy siedzisz i narzekasz, y, mimo tego, że na przykład w korporacji, bo mam takie koleżanki, które świetnie zarabiają, a jednocześnie są bardzo nieszczęśliwe. Ja im o tym mówię, że mają inne możliwości, żeby tylko się zastanowiły, żeby poszły w tym kierunku rozwoju osobistego, zastanowienia się, spojrzenia w siebie, posłuchania, e, co tak naprawdę im w duszy gra, a one jednak dalej wybierają, e, to zatrzymanie.
Mhm. Bezpieczeństwo. Trochę, pozornie bezpieczeństwo, prawda?
Bardzo duży komfort. Pozornie bezpieczeństwo, dokładnie, bo przychodzi taki moment, kiedy dostajesz informację, że nie jesteś już pracownikiem i wtedy właśnie robi się problem i grunt się pali.
I grunt się pali pod nogami. Beato, a jakie były takie twoje największe, mm, zawodowe sukcesy, jeżeli chodzi o korporacje, jeżeli chodzi na przykład o ten moment?
Mm, wydaje mi się, że, mm, przede wszystkim, e, to jest to, że umiałam sobie połączyć moje samodzielne macierzyństwo, bo w zasadzie od urodzenia mojej córki, e, kiedy mój syn miał dwa lata, e, tak naprawdę wychowywałam dzieci sama, oczywiście z ogromną pomocą szczęśliwie moich rodziców, e, za co jestem im naprawdę bardzo, e, wdzięczna. Natomiast umiałam to połączyć z, z obowiązkami zawodowymi. Em, to dało mi takie, mm, poczucie, że ja nie poświęcam się moim dzieciom, tylko inwestuję w moje dzieci, uczę ich tego, co ja bym chciała tak naprawdę w życiu doświadczyć, czego mi brakowało.
Mhm.
Już na tym etapie wyciągałam wnioski i przekazywałam im to, co w tej chwili w tych naszych relacjach bardzo jest widoczne.
Czyli nie, nie musiałaś czuć, że w pewien sposób coś poświęcasz, prawda?
Mhm, tak.
I to da, dało, da, da chyba i daje też nam, jeżeli mamy taką pomoc, taką lekkość jednak w budowaniu czegoś swojego.
Tak, nie lubię, jak ktoś mówi, że się poświęca dla swoich dzieci, dlatego że mm, ja tak samo musiałam sobie i te inne osoby również mają taką możliwość poukładania tego. Czyli zaprowadzam dzieci do szkoły i nie siedzę w domu i nie narzekam, tylko szukam tych rozwiązań, z możliwości, a jest ich ogromnie dużo.
No właśnie, w tym momencie jesteśmy na takim etapie, mam wrażenie, życia, rozwoju zawodowego, że kiedy ja tak naprawdę w czasach moich studenckich zastanawiałam się, co dodatkowo mogłabym zrobić, bo miałam taką potrzebę, że chciałabym coś zrobić, No to nie było takiej opcji.
Mhm. Nie.
Nie było opcji, to była opcja wypełniania ankiet, y, pisania jakichś tekstów, ewentualnie robienia tłumaczeń, tak?
Tak.
Takie, nazwijmy to, zawody online, nie było wirtualnych asystentek, nie było social media takich tak rozwiniętych, prawda? Więc w tym momencie nawet te młode osoby nie zdają sobie sprawy, jakie mają ogromne perspektywy, nie wiem, w wieku dziewiętnastu czy dwudziestu, dwudziestu jeden lat, tak? Beato, a jeżeli chodzi o takie e, zawodowe niepowodzenia albo coś, co mogłabyś nazwać takim niepowodzeniem, ale oczywiście jakieś wnioski gdzieś tam były wyciągnięte z tego.
I właśnie nad tym się bardzo często zastanawiałam, czy ja miałam takie sytuacje. Wydaje mi się, że moja, moje nastawienie, moje podejście do życia generalnie jest takie, że ja mm, nawet jeżeli doświadczam tej porażki, to ja jej tak nie traktuję. Bardziej podchodzę do tego, co miała mi ta dana sytuacja nauczyć. I w tym momencie wyciągam wnioski, próbuję zmienić swoje zachowanie w zupełnie inny sposób niż te, które doprowadziła mnie do tej sytuacji trudnej, ale porażek nigdy właśnie takich nie miałam.
Mhm. Czyli bardziej jako takie doświadczenie, jako pewne niedogodności, które trzeba pokonać, nauczyć się, jak to zrobić.
Tak.
Super. A teraz jak na rozmowie kwalifikacyjnej. Beato, jakie są twoje cele zawodowe na najbliższe pięć lat?
E, jasne, no właśnie. E, I tutaj mogę powiedzieć e, z pełną odpowiedzialnością, że na pewno chcę iść w tym kierunku takim liderskim. Wiem, że mam tą łatwość nawiązywania relacji, że umiem słuchać i słyszeć drugiej e, osoby. To daje mi takie poczucie tego, że ja tak trochę projektuję te osoby albo daję im sposobność wyboru, pokazania drogi, czyli no takim tak, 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 opiekuję, ale też nie chcę z drugiej strony być wykorzystywana, bo bardzo często pojawiają się na naszych drogach takie osoby, które bardzo mocno, tak nawet toksycznie bym powiedziała, że się przyczepią i puścić nie chcą, a wysysają z nas całą energię.
Trochę tak opiekujesz się tym człowiekiem, prawda? W tym całym rozwoju. Mhm.
Oczywiście potrafię podpowiedzieć, potrafię pokierować, natomiast masz u mnie jakieś szanse i są z mojej strony też wymagania. Jeżeli spełniasz te wymagania, jeżeli dajesz coś z siebie, żeby to była równowaga, to wtedy faktycznie fantastycznie się współpracuje.
Mhm. Czyli poziom asertywności musi być już w tym momencie opanowany, wypracowany.
Ale to też tego się musiałam nauczyć. I tej cierpliwości, e, i
Czyli tu już, tu już wyprzedzasz moje pytania. <laughs> Jakie są najważniejsze cechy lidera? Bo zaraz właśnie mam wrażenie, że wejdziemy w te cechy bycia tym liderem. Kiedyś mi się wydawało, że chodząc na networkingi, że no te osoby, które założyły daną organizację, to one będą takimi liderami, no bo muszą nas czegoś nauczyć, opiekują się w pewien sposób, dają nam szansę rozwoju biznesu.
Mhm. Tak.
A potem zrozumiałam, że te osoby często nie miały nic z tego lidera i to był po prostu wyłącznie sposób na zarobienie pozornie łatwych pieniędzy, a nie nauczenie mnie czegokolwiek.
Mm. Tak.
Więc jak ci się wydaje, jaki ten lider powinien być?
Mhm. Na pewno musi wykazywać umiejętności dobrej komunikacji, budowania relacji, stworzenia takiego środowiska, w które, które inspiruje, które motywuje, pokazania drogi, możliwości. I to jest właśnie taki trochę i wizjoner, i kreator, i, i trochę coach. I w tym kierunku wydaje mi się, że w ogóle chciałabym się rozwijać również. Um, hmm, co jeszcze?
Na pewno musi wziąć odpowiedzialność też, prawda, za swój zespół i jednak, tak jak mówisz, być i wsparciem, ale równocześnie nie dać się wykorzystać i równocześnie też wymagać i trochę pokierować, czyli trochę takim przewodnikiem.
Tak. Tak. Tak, tak. Takim przewodnikiem, tak, jak najbardziej. Bardzo dobrze to określiłaś.
Jakie wyzwania e, można napotkać w takiej pracy zespołowej?
Mhm.
Bo to jest jednak grupa, tak jak mówiliśmy wcześniej, taki trochę babski zawód, więc dużo kobiet. Jak kobiety to humorki, jak humorki to hormony, lepszy dzień, gorszy dzień, kłótnie z rodziną, a to trzeba iść do przodu.
Tak.
Co się dzieje w tej pracy zespołowej?
Tak. Na pewno ta różnorodność charakterów to jest wyzwanie. Natomiast umiejętność właśnie tego,
Zebrania tych wszystkich charakterów, połączenia.
tak, dania, pokazania pewnych zasad, przekazania pewnych reguł, których się trzymamy i które stosujemy, faktycznie z tych osób potrafi wyjąć z jednej strony coś, co jest wartościowe, z drugiej strony wyeliminować to, co jest niepotrzebne.
Mhm.
Więc zwrócenie uwagi na to, co dana osoba musi u siebie zmienić, albo powinna, tak, bo nie musi, ale powinna zmienić, w którym kierunku pójść, a to się właśnie wiąże z tym rozwojem osobistym.
Mhm. Mhm. Jeżeli chodzi też o tą pracę zespołową, to opowiedz nam proszę, jak wyglądają takie wasze spotkania? Czy one się często odbywają? Czy to są zawsze w takich dużych grupach? Jak to macie tak zaprojektowane?
Mhm. Raczej staramy się spotykać regularnie, przynajmniej raz w tygodniu. Jeżeli jest taka potrzeba przedyskutowania albo jakiegoś przedsięwzięcia, albo jakiegoś nowego projektu, albo wydarzenia, to spotykamy się dużo, dużo częściej, to w zależności od potrzeb. Natomiast na pewno wartym podkreślenia jest to, że możemy na siebie liczyć. Czyli jeżeli jedna z osób potrzebuje tej pomocy, to wystarczy o tym powiedzieć i wtedy właśnie i jest ta burza mózgów, i jest ta wzajemna pomoc.
Mhm.
Podkreślić tutaj muszę to, że tak naprawdę pracujemy z różnych bardzo często miast.
z różnych miejsc w Polsce, więc to nie jest takim łatwym, żeby się spotkać w zespole, ale takie spotkania również motywacyjno, inspirująco, relaksujące robimy, żeby właśnie poznać się bardziej, spędzić trochę czasu, no i właśnie nawiązać te głębsze relacje.
Mhm. Jeżeli w tym momencie, mm, oglądają nas osoby, oglądają i słuchają, które zastanawiają się nad tym, mm, że może by wejść w tą branżę beauty, ale może się boję, ale może nie wiem.
Mhm.
Co chciałabyś w tym momencie takim osobom powiedzieć, przekazać?
Mhm. Tak jak ja, będąc osobą pracującą w zupełnie innym zawodzie, przede wszystkim sobie zadałam pytanie, co chciałabym robić, w którym kierunku pójść, co jest moją pasją. Więc przede wszystkim wyjście od tego wysłuchania siebie. Nie poświęcania siebie naokoło dla, dla wszystkich innych, tylko zajęcie się sobą. Bo w tej chwili wiem, zawsze do tego dążyłam, ale były takie momenty, że zapominałam o sobie. I to były naprawdę dla mnie dość um, takie bolesne chwile, nauczki, kiedy ja wiedziałam, że ja nieszczęśliwa e, promieniuję wręcz tym nieszczęściem i tego nieszczęścia jeszcze bardziej, e, dużo więcej ściągam.
Mhm, nauczki. Mhm.
Więc mm, nastawienie, e, poznawanie siebie, e, takie odkrywanie.
Wyjście ze strefy komfortu i też chyba zrozumienie, że to nie jest tak, że wchodząc w taką branżę, e, musimy rzucić od razu wszystko, rzucić się w coś w niepewne, e, inwestować nie wiadomo jakie pieniądze, tylko jednak to jest takie troszeczkę poczucie, że coś możemy spróbować nowego, ale nie ryzykujemy wszystkim.
Tak. Mm-mm. Mhm. Tak, potraktujmy to jako zdobycie nowej umiejętności, jako zdobycie nowego zawodu, spróbowanie w, przy naprawdę niewielkim nakładzie finansowym, a wiem, bo próbowałam otworzyć e, e, taki dropshippingowy sklep i było to naprawdę bardzo absorbujące, jeśli chodzi o finanse, e, i bardzo dużo w to pieniędzy zainwestowałam, natomiast było bardzo trudno takiej pojedynczej osobie e, się wybić i wyróżnić na rynku bardzo konkurencyjnym, jeśli chodzi o, o e-commerce.
Mhm. Mhm, tak.
Natomiast w tym momencie y, można małymi krokami, narzędziami, które są świetnie przygotowane, bo jest to już po prostu... Y,
Czyli mamy gotowe rozwiązania.
mamy gotowe rozwiązania i tylko wejść, zaangażować się, bo nic samo się nie zrobi. Ja mogę pokazać, ja mogę nauczyć, ja mogę poprowadzić, ja mogę być wsparciem przez jakiś czas. Natomiast to często przejęcie tej odpowiedzialności, zaangażowanie dopiero wtedy daje rezultaty i efekty.
Drodzy Państwo, jeżeli potrzebujecie spróbować czegoś nowego, świetnie odnajdujecie się w branży beauty, potrzebujecie mądrego przewodnika, bo to <laughs> też jest bardzo istotne, no to proszę bardzo, Beata czeka tak naprawdę na Wasz kontakt, a ja dziękuję, że miałyśmy znowu przyjemność na taką krótką rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję.